Dzień dobry. Zaraz czternasta, my dopiero zaczynamy dzień, a idziemy dzisiaj do elektrowni Powiśle pokazać sklep naszego znajomego Maćka, bo otworzył kolejny sklep rowerowy. O!
Wow. Już się nie otwiera.
Myślałem, że popsute.
Dzień dobry.
I dzisiaj też będziemy nagrywali podcast, który mam nadzieję się szybko pojawi. Będziemy go składać. A on jest tutaj gdzieś u góry, po lewej stronie.
Tak, możemy wyżej. Ale nie wiem, bo muzyka, czy muzykę możesz to mieć.
Jedną wyżej. Myślę, że nie będzie jej słychać w ogóle.
Taki mam dzisiaj make-up. Mam e, opaskę od Racki i towa. Kupiłam sobie na Vinted. I beżową sukienkę. Darek, lubisz jak jestem w beżu, prawda?
Tak.
Wiedziałam.
Tam <gasps> balony są. Mm, lubię, jak są balony.
A to już tutaj?
Tak.
A to już jesteśmy, no to idealnie. Ja przenieśli tu, zobacz, bo oni byli w tym sklepie, co była biżuteria w to.
O!
Ja ci kupiłam kiedyś tam czachę na szyję.
Się zamienili. I się zamienili.
I się zamienili.
Sklep butikowy, w którym są pokazane najfajniejsze egzemplarze, ale oczywiście w którym możecie kupić dodatki, ubrania.
Sklep otwarty, słuchajcie, jest w Elektrowni Powiśle. Jeżeli e, chcecie e, kupić sobie coś, jeżeli chodzi o akcesoria do rowerów, a jeżeli chodzi o ubrania rowerowe, profesjonalne, pogadać o rowerach, zamówić rower, to wpadajcie do Roadbike'a. Pasjonaci tworzą ten sklep. Zoomy, które nam się świetnie sprawdzają. Mamy zresztą teraz w bagażniku. O, widzę moje okulary. Ostatnio robiłam live'a o okularach i wszyscy się śmiali, że mam same okulary jak na narty i na rower, a nie jestem żadnym zawodowcem. Wyglądałam strasznie.
Może jesteś.
Wyglądałam strasznie w tych okularach.
Za towarzysz podróży.
Tak, dostałam Everest od córy, żeby mi towarzyszyła.
Już nie była samotna.
Właśnie, czy Everest to jest dziewczyna, czy to jest chłopak, ale y, ja myślę, że to jest dziewczyna. Y, na pewno w polskiej wersji językowej. Myślę, że głos jest, ale nie wiem na sto procent.
Jest dziewczynko.
Spieszymy.
Idziemy do biura. Ja w ogóle dzisiaj jest do dermatologa teraz.
Nie jedziemy do biura, jedziemy do dermatologa. Tak. Będziesz mnie nagrywał, jak jestem u mojej pani doktor Kasi Kochańskiej.
Ja myślałem, że już do biura, to jednak nie.
Że już do biura? No nie. A co z tym twoim hydraulikiem lepiej powiedz?
No właśnie, nie mogę się coś...
Co z tymi fachowcami? Problem jest z tymi fachowcami, że ciężko się dogadać.
A wczoraj chyba gadało się z sąsiadką, że nie mamy takiego fachowca, którego można by było polecić.
No.
Ja wiesz co?
Mamy, mamy Pawła od, od mebli.
No tak, na który czekasz sześć miesięcy, bo nie ma terminu, więc tak naprawdę nie masz kogo polecić.
No tak. No bo nie ma terminu. Tak z dnia na dzień.
No a teraz na telefonie, że mówię, nie możemy się umówić na jakąś konkretną godzinę, mówi, że da znać mi trzydzieści minut wcześniej. No ale w jakiej części będę Warszawy, no?
A jak ty będziesz po drugiej stronie Warszawy? No Warszawa trochę spora, nie wiem czym pojedziesz, żeby zdążyć.
No i mówię, że muszę to przełożyć na jutro, bo tym bardziej, że chcemy nagrać dzisiaj podcast i no w trakcie nie wyjdę, pewnie będziemy godzinę nagrywali, ale jeszcze muszę to wszystko przegadać.
I co? Dał znać? No pierwszy odcinek będzie zapoznawczy. Pierwszy będzie bardzo zapoznawczy.
Nie, ja bym chciał zrobić pierwszy taki już dobry odcinek, a nie zapoznawczy na...
Wprowadzający. Nie no, będzie dobry, ale będzie zapoznawczy.
Od...
Będziemy rozmawiać o tym, co, jakie mamy plany i jak to będzie wszystko wyglądało i kto będzie przychodził. No wszystko to chcę powiedzieć dzisiaj.
Dzisiaj robimy tu. Po pół roku.
A to kiedy?
Nie, tu robiłam ostatnio. Kiedy robiłyśmy? W marcu robiłyśmy. Nie, mówię te czoło to kiedy robiłyśmy? Jakoś teraz w maju chyba.
W maju chyba.
No, to, to czoło jest super. Wszystko mi się trzyma. Tutaj mi popuszczało. Już mi mięśnie zaczęły działać. Zaciskam te zęby ze złości. Jak tylko mnie Darek wkurzy, to ja się zaciskam i tutaj, wiecie, ten mięsień pracuje.
To może zostawmy jednak.
Zęby się ścierają. <laughs> Faceci chcą mieć tu rozbudowane, specjalnie gumę żują, ale dziewczyny nie chcą mieć tutaj tego mięśnia takiego rozbudowanego. Ale jak zobaczycie na starych materiałach, to tutaj miałam o wiele szerszą buzię.
Przygotowujemy się powoli do nagrywania podcastu, na który wszyscy czekali.
Jeee!
Właśnie widzę euforię.
Widać tą radość.
Mamy tu jeden ekran, tu będzie drugi, którym albo będą dziewczyny oglądały, a my pewnie będziemy tutaj specjalnie się patrzyli, żeby się nie patrzeć w ekran. Żeby się nie patrzeć jakby tylko na ekran, ale bardziej na obiektyw. O. Jak będziemy chcieli coś sobie poprawić, no. O to chodzi. <laughs> I teraz trzeba podpiąć mikrofony, które mamy bezprzewodowe. To jest najfajniejszy atut, że nie trzeba mieć żadnych kabli.
I zaraz zaczynamy podcast. Ustawiamy wszystko. Tam, tara, tam. Robimy teraz odsłuch. E, sprawdzamy, czy dobrze się wszystko nagrało. Gdzie?
O, gorąco, no.
Tutaj do mnie? Do mnie chcesz włączyć? Wrzucić?
Bo na cały czas ten.
To wrzuć, zobaczymy, czy dobrze się nagrało, czy dźwięk jest ok i lecimy z tym. Mam bardzo dobry humor, uwielbiam podcasty.
Ja się trochę boję.
Boisz się? Odbiorców, co powiedzą?
Cześć, Batko. Witam cię w moim podcaście.
Cześć, Darek. Nie, dobrze brzmi. W twoim myślałam, że w moim.
Głośniej? Głośniej spróbujcie oboje.
Głośno, ale to trzeba ciszej.
Ale to teraz słyszę ciszej, ale bo jest odsłuch obniżony.
No, a spróbujcie głośniej. Minimalnie może.
Nie, ale ona też ma na całą pylę tego, wiesz.
A, no tak.
No, nawet jak tak ściszysz.
Na co?
Tyle.
Na całe co?
Myślałam, że w moim.
Na pylę.
Ale to teraz słyszę
Nie,
Nie, ale
ciszej.
dobrze
dobrze, ja,
Jest okej.
brzmi.
ale...
No i kochanie, przyznaj się, było ciężko nagrywać podcast.
Było ciężko, no.
Darek mówi, że nie ma już w ogóle energii po nagraniach. E, fajnie było, powiem wam, że było bardzo fajnie. Fajnie tak pogadać, ja kocham gadać do mikrofonu. Nie wiem, z, z czego to wynika, nie mam pojęcia, o co to chodzi. Ale lubię sobie pogadać po prostu. Patrzcie, jak idzie załadowane.
No.
Tyle sprzętu, żeby nagrać jeden odcinek. Musimy...
Ale coś tam jest słabo z tą baterią, wiesz?
Słabo z tą baterią jest to. Mamy problem z baterią, bo się przegrzewa. Musimy coś wykombinować na przyszłość, bo inaczej będzie słabo cały czas.
Słuchajcie, to jest jeden z produktów, które bardzo lubię. Teściowa mi przywiozła ze Szkocji. Jest to fycz, czyli taka krówka. Można to nazwać, taka twardsza, troszkę z solą.
Więc to jest jedna rzecz, jak ktoś chce mi kupić ze Szkocji prezent, to jest to, czego potrzebuję. I przyszły też wstążki. Wstążki, które będę rozwijał w ogrodzie. Zrobię taką tęczę z nich. Tutaj takie fajne pastelowe kolory, cieniutkie. Mam nadzieję, że fajnie to będzie wyglądało. trzydzieści dwa metry bieżące i kupiłem po sześć sztuk z koloru. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. I to jest właśnie na urodziny. Zamówiłem już tort. W sumie będą dwie imprezy z tortem, więc dwa torty. I tutaj też teściowa skróciła, słuchajcie, zasłony. Właśnie fajnie. Do mieszkania. Muszę je powiesić. No i bibuła też będzie na urodziny do zabawy, bo za dwa, trzy tygodnie robimy imprezę urodzinową.
I to jest mój nabytek z Ikei, który widzieliście w, w vlogu z przeglądem Ikea. On ma bardzo kiepskie opinie, słuchajcie. Nie dziwię się, bo jest taki trochę... O, tu wypada mi dno. No jest taki trochę niestabilny. Kurczę. No, niestabilny. Zobaczcie, dno wypada. Ale ja go chcę tak troszeczkę trzymać bez wyciągania za bardzo, bo chcę w nim trzymać paski, które mam pod koszulami. Zaraz wam pokażę. Zobaczę, może przy okazji sobie zrobię jakiś mini przegląd. No właśnie, tu się za dużo dzieje. Tu się za dużo dzieje. Pod moimi koszulami jest taki, no i tu jeszcze buty są różne eleganckie, w których nie chodzę. Oczywiście i tu paski się wywalają. Brawo ja. I tu mam cały taki, o, takie coś, co mi się wcale nie sprawdza z tymi paskami. Powiem wam szczerze, tych pasków mam dużo. Kocham paski, zawsze będę kochać i wolę ich, się ich nie pozbywać, bo nawet jeżeli teraz w nich dużo nie chodzę, to będę w nich chodzić, nie wiem, za pięć lat, jak moda wróci. I może to będzie lepsze rozwiązanie, kto wie. Zobaczę. Pytanie, czy to w ogóle tu wejdzie? No wejdzie, teoretycznie tutaj wejdzie. I może będzie trochę... <laughs> Co tu się wydarzyło? Lepsze niż to. Dobra, próbujemy. Powiedzcie mi, czy jeszcze założę pasek z ćwiekami? Ten jest Primarka. Boże, ma tyle lat, no minimum dziesięć dwanaście lat ma ten pasek. Czy ja jeszcze tak... Więcej, z piętnaście na pewno. Czy ja taki jeszcze założę? Tutaj segreguję kolorami. Chyba go już nie założę. No i mamy całą kolekcję. Tutaj mamy paski do oddania, będę tam do mojej przyjaciółki dawać i tak dalej. Natomiast to jest cała kolekcja. Mam trochę pasków takich na gumie. Mam też paski skórzane. Mam też paski firmowe. Jak widzicie, tutaj mam pięć pasków firmowych. Taka oto kolekcja. Ale ja te paski Gucci noszę tylko i wyłącznie do płaszczy. Jakoś, czy do takich dużych kardiganów zimą, jakoś ich nie noszę, wiecie. No to są ciężkie, czarne pasy. Ja ich nie noszę do jeansów, tylko ja je właśnie noszę w pasie do, do jakichś takich rzeczy.
bardziej zimowych. E, tutaj mam do sukienek dwa takie, mam jeden właśnie spinko, bardzo lubię te spinko, bo ja lubię bardzo te jaskółeczki. No i mam z Louis, które też noszę do takich jasnych cardigano, płaszczy, coś takiego. No i trochę też mniejszych, te mam na przykład z H M u, to są takie moje ulubione, które bardzo często noszę cieńsze do jakichś sukienek. Właśnie te, które się troszkę rozszerzają. To mam taki stary pasek z H M u, bardzo go lubię, on jest elastyczny, też trochę znoszony. W ogóle Wam pokażę taki jeden jeszcze pasek z Zary, zobaczcie jak się, taki miałam z klamrą, nie wiem czy pamiętacie, jak on się kurczę zniszczył, powiem Wam, że tutaj ta skóra tak sparciała, no. Także to też nie ma co trzymać tego nie wiadomo ile, także tu moja kolekcja pasków i no i cieszę się, że zapakowałam do tego oto ikeowego pudełka i przy okazji się troszeczkę pozbędę, także to jest mój nowy system segregacji, a do drugiego pudła pewnie pójdą kostiumy kąpielowe, ale to jeszcze sprawdzę i dam Wam znać.